Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku nagrywamy. Kto wymyśli więcej pomysłów na śmierć, wygrywa 100 kitcoinów.
Dokładnie, Weronika! Właśnie na tym będzie polegać dzisiejszy odcinek, widzowie! Subskrybujcie koniecznie kanał, żeby było więcej odcinków z Kidowic. No i dobra, zobaczymy, kto wymyśli więcej, no i kto będzie pierwszy tutaj chętny, bo ja na przykład osobiście myślę, że trzeba zrobić tak, że każdy z nas ma po 5 minut i w trakcie tych 5 minut musi wymyśleć jak najwięcej sposobów na śmierć, no i oczywiście tyle razy zginąć.
Myślę, że ja.
Ja na szczęście mam zerowy level totalnie, bo jak widzicie nie mam nic na pasku na dole, więc mi się ufarciło.
A ja mam 7.
No to stracisz dzisiaj, Werka, ten siódmy.
Jakie noby!
A ty który masz?
Czemu macie takie małe levele?
Który ty masz, Pickers?
92.
Tak, dobra, no z pewnością, dobra, no na pewno, dobra, uwaga!
O!
No serio.
Vera, daj sobie tutaj spawn pointa, daj sobie Pickers też, tutaj wszyscy sobie dajmy spawn pointa. No i Werka, twoje 5 minut, czas!
Dobra.
Start! Musisz jak najwięcej razy zginąć, tylko pamiętaj o itemach, żeby ci nie wypadło albo coś, no nie wiem, no to sobie już tam musisz sama.
Ja muszę najpierw iść po to.
Po co musisz iść, po co?
No nie wiem, na przykład, o dobra.
No dobra, sprawdźmy, co wymyśli.
Już mam ginąć, tak?
Okej, no tak, masz 5 minut i w trakcie tych 5 minut musisz jak najwięcej razy zginąć i będziemy liczyć, kto najwięcej razy dzisiaj, widzowie, zginie.
No nie, szybciej.
No Vera, dawaj, dawaj, dawaj! Mija ci czas!
Szybciej.
Akurat woda to nie jest dobra rzecz, widzowie, bo ona strasznie dużo czasu zabiera, więc no ja na przykład bym tego na pierwsze rzeczy nie robił. Oj, Werka już ginie! Odpada Pickers! To będzie pierwsza śmierć w dzisiejszym odcinku, uwaga!
Szybko, szybko.
Może ci pomogę.
Vera, może ci właśnie pomożemy, ej!
Dobra.
Może nie chcesz tonąć, ej. Możemy ci pomóc.
Dobra, nie, nie, pomóżcie, bo możecie mnie bić. Nie, o nie, o nie!
Co ty
O
A nabrała
zrobiłaś?
nie!
powietrza!
Jaki bot! Nie mogę!
Jaki no.
No nie!
Jaki czas!
I teraz będzie 5 razy dłużej.
Ej, wiesz, że już ci poleciała... Minuta z czasu już ci poleciała, masz tylko 5, to nie jest dużo.
Co? No nie!
Patrz, ty nawet nie... Jaki, ja nie wiem, Vera, jaka ty jesteś. Zamiast iść do oceanu, gdzie normalnie na spokojnie można zginąć i nawet nie trzeba się z tym starać, to Vera wybrała sobie najgorsze miejsce.
Dobra, dobra, ginę.
O, no i niestety, pierwsza śmierć. Dobra, zbieram expa.
Dobra, gdzie tu są kaktusy?
No musisz myśleć, musisz myśleć, Werka, ja ci nic nie mówię, musisz po prostu zginąć dzisiaj na różne sposoby. My oczywiście te sposoby możemy kopiować u siebie, ale możemy je po prostu zrobić szybciej. Zobaczymy, kto też to ogarnie szybciej.
No Vera, przecież nie zginiesz od czegoś takiego.
Zginie!
Ginę.
Zginie, zginie na pewno.
Naprawdę?
No tak, ile to bije takie coś? No na luzie da się zginąć, Pickers, no weź.
Pół.
Tylko trochę to zajmuje, wiadomko. Ale no jak widać, Vera
To zajmuje mniej czasu niż woda.
nie przejmuje się, widać, Werka czasem, widzę w dzisiejszym odcinku, bo na luzaku sobie to wszystko tutaj robi. No dobra, zobaczymy, Vera, czy ci się uda zginąć.
Pół czasu już minęło, a Vera zginęła jeden raz.
Nice, Vera! Was spoke to death by Sweetberry Bush.
Dwa, dobra, dobra, musicie mnie zabić, musicie mnie zabić.
Okej, dobra, a jak cię mamy zabić?
Tak tego nie zrobimy.
No bijcie mnie, no tym, o, mieczem.
A Vera, a co jeżeli ja za to będę chciał zapłatę
No bijcie!
A czas ci leci, ha ha ha!
kitcoinów? <laughs> Dobra, masz, niech ci będzie, no masz, dobra.
Masz.
Niech ma tą jedną śmierć z naszych rąk, dobra, masz trzy!
Dobra.
Masz trzy nazbierane, teraz myśl dalej. Myśl dalej, jak można zginąć w tym Minecrafcie. Jak ci się uda. A, i tu masz elytrę, No ale to nie ma tak łatwo, Vera, no to jak nie wiesz, gdzie są kaktusy, no to nie będzie miała tak łatwo, no co ty to?
No ja chcę kaktusy!
Masz już ponad połowę czasu za sobą. Nie, w sumie teraz ci mija połowa czasu, teraz jest połowa czasu.
Dobra.
Więc w sumie jeszcze
Dobra.
I to Wera naprawdę kiepsko ci idzie.
masz trochę czasu, no. No, póki co 3 śmierci, to jeszcze jedna
Dobra.
Niby takie łatwe wyzwanie zginąć, a...
od nas. Lipny wynik, no muszę przyznać, że naprawdę jestem szczerze zszokowany. Co ty robisz? Ej, dobre, dobre, dobre! No, tylko zastanów się, gdzie to palisz, zastanów się, gdzie to palisz. No właśnie, no dobrze, dobrze, że tutaj, bo już myślałem, że to podpalisz, to się wtedy dirt z tego robi niefajny, no.
No.
Dobra, Werka, to jest twój czwarty dead, numero 4.
Dobra. Dobra, szybko! Ja jeszcze mam jeden pomysł.
Uno, dos, tres, twój quattro dead, quattro, quattro po hiszpańsku. Ładnie, Wera. Nie, ty dalej nie zginęłaś!
Szybko!
Ty się tak wolno palisz, co? Nie mogę, jaki bot. Dobrze, Pickers, dobrze, dawaj! Psujemy jej to, żeby nie ginęła!
Aha,
No, no nie!
<laughs> Możemy, bo nam to łatwiej. Chcemy wygrać kitcoiny w dzisiejszym odcinku. Nie, no dobra, nie róbmy jej, dobra.
tak. O!
Werka zginęła.
Dobra, dobra, dajcie mi szybko elytrę jakąś.
Mojej ci nie oddam.
Nie, nie tą, ja ci dam inną, ja ci dam zapasową.
No.
Masz tą, o. Bo ta jest niepotrzebna. I masz fajerwerki, pyk, dobra. Że na to wpadłaś, to to jest dobry akurat pomysł, nie? Bo już myślałem, że na to nie wpadniesz w sumie. Dobra, leci Wera! Leci Wera! Jak co zrobi? Uwaga! To będzie Adam Mały, 102 metry, lądunek.
No to do nas chodź!
Co ty robisz, Wera? Jak ty? Aha! A, że ze skoku, dobra.
Koniec czasu.
<laughs>
No, dobra, czekaj, jeszcze, co jeszcze?
Ze skoku, ładnie, ładnie. To jest twoja piąta śmierć. Brawo, Wera, 5 punktów, nieźle. Udało ci się nazbierać 5 punktów. Dobrze jest!
Dobra, dobra, wiem, wiem.
Co? Co? Co?
Wiem.
Co teraz? Co
Dobra, ale
Co wiesz, co wiesz?
teraz?
gdzie to będzie? No tutaj nie będzie.
Gdzie to będzie, gdzie to będzie?
Wera, zastanów się, bo już ci została tak naprawdę minuta, więc to już nie jest długo. Co ty robisz? To już było! Już się utopiłaś.
Nie.
Aha, nie, ona piasek zbiera.
Aha. <laughs> Ja.
No co?
Nie wierzę, coś ty zrobiła.
Nie wytrzymam! Nie mogę! Weź mi to pokaż, jak ty to robisz, nie? Ja chcę to zobaczyć.
Ja ci nie wierzę, co ty robisz.
Co ty, Wera, odwalasz w ogóle, nie?
No co jest? O, dobra.
<laughs> Nie mogę, dobra, no.
O nie!
Ja! I ci się zrespi CHP, Wera, to się nie tak robi, jaki bot! Ej, kończy ci się czas za 30 sekund!
Czekaj.
30 sekund do końca czasu. O, dobrze, no i właśnie, no i dobrze zrobiłaś. No dobrze, Wera, okej. Tą śmierć ci jeszcze uznamy. To jest ostatnia, jaką możemy uznać, bo tak to się kończy czas, więc dobra. Niech ci będzie. To jest twoja, która śmierć?
Ginę.
Szósta? To jest twój szósty numerek, okej, dobra.
Tak, szósta.
To no nieźle ci nawet poszło, to całkiem spoko, muszę przyznać. Szósty numerek, czyli masz 6 punktów.
Ale ja byłam na początku, wy mieliście jeszcze ten czas na pozastanowienie.
Teraz jestem ja.
To niekoniecznie tak działa, no bo my musimy teraz to pobić, ale również w takim samym czasie, nie? Więc wiesz.
Teraz Szymon!
Tak, teraz Pickers, tylko tutaj zniszczę to co zrobiłaś, i zaczniemy sobie właśnie od łóżeczka.
Chodźcie obok łóżka.
Dobra, uwaga! Pickers, czy ty jesteś gotowy na ten wyzwanie teraz?
Zawsze jestem gotowy, nigdy nie byłem gotowszy, tyle ci powiem.
Czas start!
Dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj!
Okej, miałem przygotowane itemy w ekwipunku, czyli piasek i pyk, kaktus.
A, Vera! A nie chciał się podzielić.
Ej, nie, to jest tak nieuczciwe po prostu.
<laughs> Nie chciał się podzielić, chłopak, jaki typ! Dobra, no będzie miał pierwszą śmierć. Dawaj, pomożemy mu. Ej, ej, spadaj!
Nie pomagacie, ej!
Spadaj! Dobra, ile masz? Ile masz? Ile ci zostało jeszcze serduszek?
Jeszcze 5, no Vera!
Ja, Vera, dobrze, dobrze, Vera, dobrze, niech tak ma.
Ja.
Jak...
Ja ci, Vera, nie niszczyłem.
Za tą bucowatość.
Nie rób tak.
Dobra, ale no niech będzie. No to Pickers w takim razie... Ej, nie! To każda kolejna osoba powinna być o minutę mniej czasu powinna mieć. No to by było niezłe, nie? W sumie taka niezła zasada.
Pożyczam tą elytrę.
No daj moją elytrę!
Dobra, może tak zrobimy, widzowie.
Vera potrzebuje jej!
Dobra, dawaj.
Dobra, idę do domku po swoją.
No to tutaj masz przecież ten, tam, co ci wypadła. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Patrzcie!
A, dobra.
Nie, Pickers, co ty chcesz zrobić? Co ty chcesz zrobić?
Uf!
Dawaj, Pickers! Dobra, ja wiem, co ty chcesz przekminić.
Tego jeszcze nie robiliście.
Pyk, nice, dobra, śmierć od uderzenia w ścianę.
A!
To prawda, tego jeszcze w tym odcinku nie było. Nice, Pickers, dobra, dobry pomysł. Zobaczymy, co wymyśli dalej.
Żeby nie narobić szkód.
Okej, dobra, co ty chcesz zrobić, co ty... Jaki typ! Ej, jaki on ma itemy przygotowane, no nie mogę, Vera, on ma TNT!
O!
Elo!
Nie no, ej, weź nie, bo to jest tak nieuczciwe.
<laughs> On ma TNT przygotowane, jaki ziomek, nie mogę! Co jest w ogóle?
Ej, Dawid, Dawid.
On ma 3 punkty już, dobra, dawaj dalej, Pickers, co?
Ej, Dawid. Masz.
Co? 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 Co widać? O, ale nie no, spokojnie, ja to mam, ja wiem, gdzie jest na Kidowicach kaktus.
Ja do następnego!
Dobra, dawaj, dawaj, co ty robisz, co ty robisz? A, ja wiem, co robi, dobra, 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 no dawaj.
Odsuńcie się!
Dobra, co ty robisz, co ty robisz? Dobrze, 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 Pickers.
No i elo!
<laughs> No i elo.
Ale nie, ja bo nie niszczyłem, Vera!
Vera, nie niszcz mu, nie niszcz, zostawmy chłopaka, no niech ma tą trzecią śmierć, no.
Trochę honoru. Trochę honoru.
Zasłużył, niech mu będzie. Ja już się tutaj, widzowie, zacznę powoli przygotowywać.
Nie, to jest w ogóle nieuczciwe, bo wy mieliście czas na zastanowienie się i przyniesienie tych itemów.
No nie no, Vera, on nie przynosił, no.
A ja byłem cały czas przy tobie.
Ale no niestety, no Vera, czasem życie jest niesprawiedliwe, no. Ale zobaczymy, bo możliwe, że Pickers... O, dobra, dobra, bo tutaj widzę, że tutaj jest kopnięte, dobra, masz 4 punkty, ale mało masz czasu, ej, 2 minuty ci zostały, nie, 3 minuty.
Dobra, ale szybko, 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 co ja mogę jeszcze zrobić?
3 minuty, a ty masz dopiero ile? 4 śmierci, dobra, no to Vera miała 6. Ej, to ty jej nie pobijesz jeszcze.
Dobra, najpierw było rozbicie, czyli... Gdzie jest? Kto mi zabrał elytrę?
Nie wiem, nie była tutaj cały czas, była tutaj cały czas.
Tutaj.
Ty zginąłeś po prostu z elytrą chyba, o właśnie, no, weź sobie, bo mogłeś z elytrą zginąć po prostu.
No. Okej, w takim razie do następnego.
Chcesz fajerwerki?
Nie, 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 nie trzeba.
A co ty robisz?
Chyba.
Co ty robisz?
Proszę, proszę, podbuduję się trochę.
Co ty robisz, Pickers? Ja widzę, co ty planujesz, o nie! To będzie skok, 102 metry! No dobra, okej, to będzie...
Będzie, żebyś wiedział. No nie, nie zabudowujcie tego!
Uznajemy to, Vera. Ej, co jest w ogóle, jak się zbudowało?
Co?
Zbudowało, dobra. <laughs> Nie no, zniszczyłem mu to. Dawaj, Pickers!
Ops!
Dawaj!
O!
Oj, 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 no i to jest piąta śmierć Pickersa, widzowie. Ale dobra, 2 minuty, 2 minuty mu zostały, 2 minuty.
Ale chyba już ci czas minął.
Zaczął o równej 6 minucie, jest dziewiąta nagrania. Dawaj, Pickers, masz jeszcze 2 minuty. Teraz co wymyślisz? Okej, woda.
Ups.
Ciekawe, ciekawe, bo powiem szczerze, czemu go bijesz?
Przestańcie mnie wypychać!
Ułatwiasz mu! Ułatwiasz mu
Co?
Przestańcie mnie wypychać!
tak! Ułatwiasz mu w ten sposób, Vera, nie, nie, nie ułatwiaj mu.
No ale...
Ale to jest nie fair, nie?
Co ty robisz, Werka?
Ale to jest nie fair.
<laughs> Wera, zostaw.
Wera po prostu...
Niszcz.
Ale no, Werę piecze przegrana już, nie? Ja to czuję.
<laughs> Nie no, Wera, spokojnie tutaj, nie
No
Ja się
trolujmy.
nie, bo on miał czas!
przyznałem.
Ale on będzie mieć, słuchajcie, każda następna osoba musi wykonać o śmierć więcej, bo inaczej jest po prostu pierwsza śmierć nie jest punktowana, czyli ja będę musiał jeszcze dwie dodatkowe zrobić.
Nie miałem czasu. Czemu to tak?
No żeby było ciężej, bo faktycznie Wera ma rację, zrobimy taką zasadę właśnie od teraz, widzowie, że po prostu mamy ciężej.
Ale patrz, nie? Patrz. Patrz.
Ale czemu Wera to robisz?
Ale ja tu dałem chyba 10 minut temu tam.
Tak, teraz to dałeś, bo mi przecież bąbelki naleciały znowu.
Ale to, nie no, Wera, strollowałaś teraz, no totalnie strollowałaś, no.
Nieprawda.
Ja nie mogę, Wera, przez ciebie Pickers w tym momencie zostało mu tylko 50 sekund mu zostało.
Plus jedna śmierć. Plus jedna śmierć.
50 sekund.
No i dobrze, bardzo świetnie.
On nie zdąży teraz zrobić przez ciebie.
Plus minuta. Plus minuta albo plus jedna śmierć. Będę się negocjował.
<laughs> Nie no, nie będzie minuty. Nie będzie minuty, Pickers, no.
Plus minuta albo jedna śmierć.
Nie, nie ma nic.
Pickers, no. Słuchaj, no niestety, a co ty, Wera ci to znowu zrobiła? A nie, dobra, ty dopiero teraz tracisz bąbelki? O ja, co ty gadasz, człowieku?
No.
Ej, tobie zostało w tym momencie 30 sekund. Naprawdę, zostało ci 30, <laughs> masz jeszcze 30 sekund, a masz 5 śmierci, tak?
Okej. W takim razie...
Czy 6?
Tak, 5, 6. Nie, 5 czy 6?
5 teraz masz dopiero. Okej, dobra, teraz robisz szóstą. Dobra, no to...
No nie, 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 Flint, Flint, dajcie Flinta, błagam.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, odłożyłem do skrzynki.
Ja też nie mam.
<laughs> Jak nie masz, jak używałaś? Jaki ham!
Ale ja mi się spalił.
Ta, spalił! No i dobra, to jest akurat możliwe, że Werce się spaliło. No dobra, nie ma faktycznie. Pickers, czas ci się kończy, czas ci się kończy, Pickers. Ja, dobra, zdążę jeszcze. Dobra, widzowie,
No i co?
No nie gaś tego!
uznajmy mu to.
No nie gaś!
<laughs> Uznajmy mu tą śmierć, widzowie, niech ma, no dobra. Niech będzie, że zginął, okej? Niech jest.
No to przegrał, bo też miał 6.
Nie.
No tak, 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 no.
Tak. <laughs>
Tak, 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 nie udało ci się.
No nie.
A ja muszę w ogóle zrobić 7, ja nie wiem, jak ja to zrobię, dobra.
Ty musisz zrobić 8.
7! Ty miałeś 6, Pickers miał 7, a ja muszę 8.
No. No, no to mówię.
A jak ja powiedziałem, że 7?
Że 7.
A, no to nie, to 8, dobra. Okej, odkładam, uwaga! Uwaga, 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 bo to będzie prawdopodobnie bardzo, bardzo szybkie. Czy jesteście gotowi na to, żeby zobaczyć? Zostaw te gitcoiny!
No dawaj.
Zostaw te gitcoiny!
Zabieram je.
Zostaw to, dobra. Czy jesteście gotowi, widzowie, na najszybsze zabijanie się na świecie?
Dawaj.
Uwaga, czas! Start! Dobra, lecimy, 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 mamy tylko 5 minut. Mamy tylko 5 minut, widzowie! Mamy tylko 5 minut, widzowie! Dobra, to jest jedynka, dobra, okej, mamy jeden, dobra, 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 okej, okej, jest jedyneczka, dobra, dobra, dobra. Teraz tak, lecimy, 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 lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. I te nie grają roli, dobra, dobra, pyk, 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 lecimy na dwójeczkę.
Ej!
Dawaj.
Lecimy, dobra, jest już pierwsza śmierć i teraz, uwaga! Bottle flip challenge, pyk, let's go! Pyk, dobra, mamy drugą.
Ale rozlałbym ci wiadro, gdybym zdążył.
Mamy drugą, mamy drugą, mamy drugą. Dobra, lecimy, lecimy, widzowie, dobra, lecimy, lecimy. To jest speedrun, to jest totalny speedrun. Dobra, stajemy pomiędzy dwoma, żeby nas dwie biły. Ej, jazda!
Gdzie ty jesteś?
Borówki mnie biją, borówki mnie biją.
Jakie borówki?
No borówki, borówki, jak to się nazywa?
Aha.
Borówki chyba, nie? Nie wiem w sumie, jak to się nazywa. Co ty robisz? Co ty robisz?
Aj, ci nie wyrośnie!
No jaki buc! No co za buc?
A, ha, ha.
No nie rób tak!
Ej, Szymon!
Jaki typ, nie? Dobra, co za hamuwa w ogóle totalna, nie? Dobra, nie mogę, jaki...
No i łatwo.
Nie, widzowie, dobra, ja się zemszczę, ja się zemszczę. Ja się zemszczę, spokojnie. No jaki typ! Nie, dobra, no nie mogę z niego, nie? Naprawdę, widzowie, dobra, będzie zemsta.
Nie pozwolę ci.
Będzie zemsta, nie? Dobra, będzie zemsta. Jaki w ogóle człowiek, nie? Dobra, palimy się, widzowie, palimy się, już tego mi nie odbierze, tego mi nie jest w stanie odebrać, bo ja sobie cały czas będę tutaj dokładać, nie? SSS. A w ogóle, Pickers, ja chcę tylko ci coś powiedzieć, że ja tobie w ogóle nie przeszkadzałem, a ty mi już przeszkadzałeś.
Jesteś pewien? Ale Vera mi przeszkadzała, a ty to wspierałeś.
No i co z tego? No i co z tego, że...
O bum!
No, <laughs> jaki w ogóle po prostu nie mogę, widzowie, nie?
<laughs>
Wy to widzicie, jaki ham? Dobra.
Dobra, ja tutaj ci będę pomagać.
A, dziękuję bardzo, ale to mi w ogóle nie pomaga, bo mnie to nawet nie bije. No patrz jaki... Nie mogę, nie?
Jak to?
Dobra, jest trzecia, dobra, lecimy dalej, widzowie, dobra. Spokojnie, muszę wykminić, dobra, dobra.
Ej, dobra, kto jest na tyle OG, że pamięta, jak byłem uzależniony od robienia Bottle Water Challenge?
Dobra, patrz to, patrz co wykminiłem, patrz to. O nie, nie mam many, dobra, dobra, to będzie na potem, dobra, to będzie na potem, to będzie...
Dobra, chodź Dawid szybko za mną, ja ci pokażę.
Co, to ja wiem co ja wiem co ja mam zrobić, nie mam elektry, nie mam elektry, ale czekaj, ja lecę na kaktusa szybko, lecę na kaktusa szybko, Vera.
Masz elytrę?
Lecę szybko na kaktusa, bo ja wiem gdzie są. Tylko zaraz, no, ten kurde, troll za mną idzie, no.
Nie.
On mi to stroluje, no.
<laughs> Trollface.
Dobra, lecę tu.
<chuckles>
Spaduwa, spaduwa, no idź stąd, no idź stąd, nie troluj! Nie troluj, już mi strollowałeś 3, bądź fair!
Nie troluję, tylko patrzę.
Ta, patrzysz, patrzysz na pewno, dobra, pyk.
Hopsu. <chuckles> No nie.
No co ty robisz, no? Dobra, to bije, to bije i tak.
Nienormalny.
To bije, to bije, to bije i tak. Dobra, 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 będzie bić. Vera, potrzymasz mi moją różdżkę? Ona mi będzie zaraz
No.
Do kaktusa!
potrzebna. No
<chuckles>
No daj to!
nie! On to wziął!
Do kaktusa.
Nie!
Nie no,
Daj
Nie!
oddałem wam, oddałem wam!
to!
Nie pchajcie mnie!
Ej! Werka, Werka, Werka! Leć szybko tego, leć szybko do mojego łóżka, leć szybko do łóżka, gdzie się zrespię. Dawaj, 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 pomożesz mi trochę może. Dobra, to jest moja czwarta śmierć, widzowie. Dobra, to jest czwarta. Lecimy, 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 dobra.
O, ja zabiłem.
Chodź szybko, tu!
Daj, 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 daj.
Tu.
Co?
Daj to mi wszystki sprzedawca jaj.
O, dobra, dobra, dobra. Gdzie jest ta różdżka? Gdzie jest ta różdżka?
No tu gdzieś.
Różdżka, Vera, różdżka!
No wziąłeś ją!
Różdżka masz w ekwipunku, bo zabrałaś!
A dobra, gdzie ty jesteś?
Tu, dawaj, dawaj!
Ej, Dawid, ile ty masz jeszcze czasu?
No dobra, no jeszcze mam spokojnie minutę. Iść. No czemu mi to nie bije? O nie, mi to nie bije! Mi własny spell nie może bić, nie przewidziałem tego!
Daj!
Strzel mi z tego! Strzel tutaj, we mnie, dawaj, dawaj, nie tym, nie tym! Zatruciem!
Jak to się zmieniało?
Z shiftem i scrollem, dawaj! Dawaj, dawaj!
Nie, nie pozwolę wam tak łatwo tego zrobić.
Dawaj, jest, jest, dobra, jest! Robi się. No nie! Skąd ty miałeś potkę na heala? Nie mogę, widzowie, ja to...
Aha, wziąłem wtedy ze skrzynki.
Nie mogę, jak strollował, a mnie to nawet nie zabije, dobra, nie mogę, Poison przecież nie jest w stanie zabić, nie wytrzymam, Vera, daj mi róż.
Dobra, chodź szybko za mną.
No to jest porażka, Vera, gdzie mam iść? Ja nie mam elitry, ja nie mam elitry.
Chodź! Do lawy!
A gdzie?
A, nie zdążycie, nie masz tyle czasu.
Nie mam elitry, nie mam elitry.
Nie oszukasz, nie masz tyle czasu.
Nie mam elitry, nie mam elitry, Vera!
Szybko!
Gdzieś tutaj leżała.
No biegnij!
Tu jest, dobra, mam! Mam, mam, mam! Gdzie jest lawa? Gdzie jest lawa, Vera?
Tam!
Dawaj! Ale to i tak nic nie da, to jest moja... A tu jest, dobra, widzę, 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 dobra. Odkładam itemy, odkładam, odkładam.
Nie!
Palę się!
Nie!
Ja, on spalił się w lawie! Jaki typ!
Nie!
Dobra, widzowie, to jest koniec mojego czasu. Właśnie mi minęło 5, a nie, bo ja miałem o 12, czyli jeszcze mam minutę. Dobra, szybko, szybko, szybko. Czekaj, to jest moja piąta śmierć czy szósta? Widzowie, liczcie w ogóle w komentarzu, ile mieliśmy. Dobra, chwila, ja jeszcze mogę zrobić z tym, o. No, bij mnie! No bij mnie! Co jest? Czemu to nie bije?
Idę to sabotować od razu ci mówię.
Ej, nie bije! Co jest? Dobra.
To mnie bije.
Czekaj, gdzie jeszcze mogę zginąć? Gdzie ja, Vera, mogę... O, mam jeszcze ostatni pomysł, mam jeszcze ostatni pomysł. Dobra, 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 chodź do mnie do domku.
Nie pozwolę ci, żebyś wygrał.
Nie ma szans, nie idź za mną, Pickers, nie idź za mną.
Szymon, ty i tak już przegrałeś, więc się nie ciesz.
Kowadłem, no nie! No nie! Czego on szuka?
Dobra, dobra. Chodź, Vera, chodź, Vera, chodź, Vera, chodź, Vera, chodź, Vera. Dobra.
Nie, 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 nie!
Suń się. <laughs> Nie!
Nie pozwolę, nie!
Nie, źle postawiłem!
Nie!
No nie, zostało mi kilka sekund, daj to!
Jest! Nie!
Nie, to jest moje, to jest moje.
Boże, Szymon!
Dobra.
Nie! Nie!
<laughs> No.
<laughs> Nie! Nie!
No nie działa!
Tylko nie to!
No nie działa!
Tylko nie to!
Dlaczego to nie działa?
Tylko nie to! Nie pozwolę ci wygrać!
Dlaczego? No nie działa mechanizm!
Nie pozwolę!
No nie, widzowie, przegrałem to, no nie udało mi się, dobra, miałem tylko 5. Picker strollował dosłownie całe wyzwanie, dobra. Napiszcie, widzowie, w komentarzu, do kogo powinny trafić kitcoiny.